Witam Was bardzo serdecznie. No, zapraszam na luźną giereczkę. Pykniemy sobie w smajcika i mniej więcej będę mógł jeszcze z Wami coś tam pogadać. No, zachęcam bardzo do komentarzy. No tak aktualnie ten algorytm YouTube'a działa, że bardziej się opłaca komentarze pisać. Nawet nie wiem, czy zauważyliście, że często ludzie, którzy wypuszczają jakieś filmiki na YouTube'a, też uskuteczniają bardzo często samemu piszą pierwsi komentarz pod filmem, no nie? Żeby też łatwo do nich coś tam zagadać, tak? Jakoś ludzie teraz nawet nie patrzą na opisy, tylko bardziej na ten pierwszy komentarz twórcy, który wypuścił filmik i tam najczęściej są też jakieś, powiedzmy, adnotacje linków, które używał, powiedzmy, w jakimś filmie czy coś. Dobrze. No i teraz nie popełnię błędu. Glide Arrow.
Adhere to safety protocols for maximum fun.
Dobrze. Bitsy.
Yes.
O. Rama na ramę, tak? Ciekawe.
No.
Nieźle. Sorki. Troszeczkę przestawiłem sobie mikrofon.
I need the jungle buff.
No git.
Thanks.
Ale to śmiesznie ogólnie, nie sądzicie, że teraz się praktycznie w ogóle lajki nie opłacają? Tylko komentarze. Kiedyś na komentarze się za bardzo nie patrzyło, tylko liczyło się, ile masz właśnie
Tread carefully.
lajków.
Watch out.
Goście nawet mówili, że nie no, wbijcie, nie wiem, 10 tysięcy lajków, to może będzie kolejny odcinek i tak dalej. No teraz troszeczkę na odwrót, że te komentarze i suby są najistotniejsze.
Tread carefully. No. Attack.
Bo jakoś to algorytm wyłapuje jako ruch na kanale. Fakt, lajki coś tam dają, że pozycjonowanie danego filmu jest wyżej, no ale słabiej już to działa, tak?
Goodbye.
Samo to, że trzeba być też regularnym, powiedzmy,
You're welcome.
jakbym miał dłuższą przerwę teraz od tego pierwszego filmiku, no to powiedzmy YouTube może mnie nawet ukrywać bardziej, tak? Bo ma jakieś tam swoje skrzywione podejście. O? Kumba? Nie. Daji.
Enemy spotted.
Fajnie, że jestem jedyną osobą, która czyści miniony. No dobra. Nice, że zabili.
Ah!
Git.
Enemy ultimate down.
O, pchasz się w gips? Nie. Chłopco za wcześnie to puścił.
Goodbye.
Okay.
I'm killing it out here.
Astounding.
Okej. Ale czuję to, że tak gorzej troszeczkę się klika. Jednak konkwesty i granie na solo to co innego. Człowiek ma bardziej wywalone.
No.
Dobrze, będziemy już stakować rękawice, więc jest git.
You're welcome.
Okay.
Yes. Ultimate is down.
Co? No tylko ja stakuję.
Wahoo!
Dobra. Tego ziomeczka ubijmy. Nice.
Incoming, tread carefully.
You're sober now.
Be right back.
Ale mi walnie ulta.
I am not a dummy.
Dobra, jest git.
Done this way.
Egzę sobie kupmy. Będzie spoko.
Tread carefully.
Dobra, a nóż.
Astounding. Defend left lane.
Nie blokuj.
Defend middle lane.
Egzę. Potem Deathbringera. Bym chyba chciał, albo Dominance.
You're welcome.
Enemy missing.
Chyba umieram. Chyba git.
Enemy spotted.
Sojusznik dobry się okazał.
Unfortunate.
Najważniejsze, że ja już mam ten starter.
Good work. Ultimate is ready.
Starter jest najważniejszy u mnie teraz.
Unfortunate. Incoming.
No tak.
Okay.
Niech mi staki zabiera. No jest spoko. 26. No nie jest aż tak źle. Deathbringer. Szkoda, że on tak mało damage'a daje. Ale random kryty mamy mocniejsze wtedy. No muszę go kupić. No. Jeszcze można grać pod Rage'a. Zdaję sobie sprawę, że są zwolennicy Rage'a.
Okay.
Co pozdrawiam. No ale ja taki nie jestem.
Enemies in right.
Nice, kurde to.
Incoming. Astounding.
Chyba trzeba wiać.
Quick, this way. Incoming.
No i gituwa. No teraz zupełnie inaczej, ale też mam inny team, no więc nie można brać tego pod uwagę, że teraz jest lepiej.
Protect you. Okay.
Tam ci goście z poprzedniej gry to troszkę lepiej grali. Się obudzili też pod koniec.
Enemy spotted. Attack! Attack!
Dobra. Git.
Completed. Tread carefully. Yes.
Jestem bardzo ciekaw, jak to w ogóle działa z tymi postami, bo coś próbowałem nimi zrobić. Jakoś tam dodać i tak dalej. Jestem ciekaw, czy jak ktoś subuje, to to w ogóle widzi, że posta dałem na YouTubie? Jest jakaś ankieta, czy człowiek, który daje te posty, to inaczej.
No.
Ja dałem posta wczoraj. Jestem ciekaw, czy osoba, która mnie subuje, to widzi, nie? Bo zwykle jak kogoś tam mam zasubowanego, to ja tego totalnie nie widzę.
Okej. Okej. Okej.
Goodbye.
Okej. No można było się spodziewać, że coś takiego może mnie spotkać.
Imminent.
No chyba to.
Quick, this way.
Nie potrzebuję chyba Queensów teraz.
Do not underestimate me. I can dish out I am not as I can take, dummy.
Potem kupię. I będzie git. 40 powera. No, będzie git.
That's unfortunate.
Potem Queensy. Żeby tego Kumbę zbijać. Ten co Queensy poleciał.
Coming.
Nieźle.
Yes. You're welcome.
Dobra. Bo ja kompletnie postów na YouTubie no, w żadnym wypadku nie widzę.
You're welcome.
Więc no, tak jak mówiłem na początku, zachęcam do komentarzy. Nawet piszcie powiedzmy kom dla zasięgów i to tak i tak powiedzmy algorytm YouTube'a wychwyci, więc nie musicie nawet czegoś tam zmyślnego pisać, więc ja jemu nic nie biję.
My accelerometers need a stronger hit to register any useful data.
I'm killing it out here.
Dobra. Dobra. Nie miałem opcji tego przeżyć za bardzo. Aha. Troszeczkę ten attack speed musimy podboostować. To sprzedamy.
Astounding!
Damy Queensy. Okej. Unlucky.
Do not worry, quick, I am here.
Ta, co się schowała w tej mgle. Ała. Co, zultuje tamten frajer? Nie.
Queensy tu. Jeszcze egza nie ulepszyłem, a potrzebujemy na to 600. A przyda się. Co oni tak jakoś pasywnie strasznie zaczęli już grać. Ale dostał bombę ten Rama. Uhuhu. Gościu nie jest jakiś szczególnie wybitny. Dobra.
Return to base. Yes.
Nie wiem, jak będzie, bo chyba będę musiał ulepszyć sobie starter na 20. Fajnie to ma support. Bierzesz starter supportowy i możesz go ulepszyć na 15 chyba. Ała. Nieźle. Ten chłop jak bije. O, podwójny lifesteal. Okej, jeszcze pasywka. Za kile. Wygodny Thanatos. Też nikt go nie paniszuje za to, że tak gra agresywnie. Ten Kumba go powinien slipować i non stop mu walić jakieś skille, a nic.
Goodbye.
Okej. No, mnie tutaj na przykład spaniszowano, tak? Nawet jak odskoczyłem, to dostałem stuna od razu od Tota. Tot wie, co ma robić. Pytanie, dlaczego on takiego czegoś nie robi w stosunku do gracza Thanatosa, tak? Czemu jego nie paniszuje?
I need the jungle buff.
Nie wiem, gościu za szybko się rusza tym Thanatosem i błędnik mu się tam wali.
Completed.
Dobra, git. Ja muszę jeszcze też na statystykach zobaczyć, czy w ogóle ktoś ogląda do końca, czy nie. Ale chłop mi wpadł.
Completed.
Powiem wam, że... Ała. Ten tot.
Tread carefully.
Killing it out here.
That's unfortunate.
Dobra, ona nie idzie do mnie.
Dobra, wyjdziemy i starter będziemy mieli za chwilę. Więc jest git. Już wam mówię, bo zgubiłem myśl.
Whoops. How careless. It's a trap. Your ultimate is ready.
Nie no, mam takie wrażenie, że moje autosy są tak wolne, jak się nie da, jak się nie gra pod Odyseusza albo Silverbowa.
Completed. Goodbye.
Ja najwięcej grałem chyba Apollem jako ADC w tym jakby na rankedach. Ramą trochę rzadziej, ale mimo wszystko Silverbow był mega spoko.
Attack right lane.
Dziwne. Bez buffa mam... Nie no dobra, to jest Glit Arrow, jeszcze mnie buffuje, to co innego. Ale chłop lata. Dobra.
Watch out.
No kurde, no. Ej, patrzcie, gościu potrafi mnie spaniszować, widzieliście? Sleep, uciszenie mnie, po prostu.
That's unfortunate.
I chłop przychodzi to cikiem i mnie dobija.
Completed. Woohoo!
Czemu u Thanatosa takiego czegoś nie ma? Zmowa jakaś chyba. Normalnie zmowa. Bo to jest bardzo typowe.
Ultimate is down.
Wygracie Thanatosem, jesteście paniszowani, no, mocno waleni w 4 litery. Dobrze, że chociaż na koniec go zabiłem, tego Tota głupiego.
That's unfortunate.
Nie no. Nie no, spoko, że był ten Thanatos i nam pomógł. Jestem ciekaw, ile zobaczymy na statystyki obrażeń i będziemy się żegnać. Dobra. O, ten serwer był spoko. Jemu można dać.
Ja mam 22. Huh, dosyć słabo. No. 25. Czy on nie zrobił tego głównie Queensami? I szybkie to chyba ta Details. Ten ma 28. No Janek to było czuć, że dużo bije. No ale zobaczcie. Co z tego, że gościu miał 10 deadów, jak i tak chyba najwięcej z nich wszystkich robił. No i Daji Feeder, no nie? No nic, ja dziękuję za oglądanie. Zapraszam do komentarzy, bo podbijają zasięgi. Jak chcecie zostawić suba, to zostawiajcie. Jak nie chcecie, no to trudno. Może kiedy indziej. Na razie, cześć.